Podcast Sukcesja i Ubezpieczenia. Cześć, nazywam się Dawid Kalwasiński i zawodowo zajmuję się zabezpieczaniem moich klientów pod kątem finansowym, wykorzystując ubezpieczenie na życie. Dodatkowo jestem pasjonatem sukcesji, w związku z tym dzielę się wiedzą, jak wykorzystać mechanizmy prawne do tego, aby skutecznie zminimalizować ryzyka związane ze śmiercią, poważnym zachorowaniem czy wypadkiem. Jeżeli interesuje Cię to, w jaki sposób zabezpieczyć siebie, swoją firmę czy rodzinę, to ten podcast jest właśnie dla Ciebie. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu Sukcesja i Ubezpieczenia. Po miesięcznej przerwie, co prawda, ale wracam do nagrywania. Przez ostatni miesiąc było trochę wakacji, zlotów rodzinnych, rozmów na temat też dziedziczenia, zwłaszcza z moim szwagrem, który mieszka w Anglii z moją siostrą. Trochę wymieniliśmy poglądy na temat właśnie tego, jak się buduje majątek i jakie są możliwości prawno-podatkowe, czy to w Anglii, czy to w Polsce. No i uwaga, u nas w Polsce jest ten system dziedziczenia bardziej przyjazny, także akurat łatwiej tutaj jest budować majątek, aniżeli w Anglii, co ciekawe. Także słuchajcie, były też ciekawe rozmowy i to się ceni. Te zloty rodzinne są też cenne. Można zawsze trzymać te bliskie relacje z rodziną, to bardzo pomaga. Być może dla kogoś z Was ten temat zlotów rodzinnych jest interesujący i będzie chciał to też zaszczepić w swojej rodzinie, do czego serdecznie zachęcam. Słuchajcie, dzisiejszy odcinek ma tytuł Ile kosztuje ubezpieczenie na życie i co może wejść w jego skład. I ja dzisiaj opowiem o tym właśnie, ile takie ubezpieczenie może kosztować, no bo wiele osób zastanawia się, ile takie ubezpieczenie na życie może właśnie kosztować. No i żeby się tego dowiedzieć, to zazwyczaj musisz zadzwonić do jakiegoś agenta albo sprzedać swoje dane firmie, żeby przygotowała ci ofertę. No nie każdy po prostu tego chce to robić, w sensie ani dzwonić, chce po prostu zobaczyć, czy to jest w jego zasięgu i w ogóle ile musiałby na to wydać, a nie od razu umawiać się z agentem na spotkanie, no jakby nie o to chodzi. Czy tam sprzedawać swoje dane i potem milion telefonów z pytaniami, czy my chcemy jednak to ubezpieczenie, czy nie. Więc tutaj będziecie, w tym odcinku akurat będziecie mieli okazję usłyszeć, jak wygląda symulacja dla 30 i 40-latka, więc wydaje mi się, że odcinek może być ciekawy. Ja opowiem o tym, co wpływa na wysokość składki. Opowiem też, jakie ryzyka można zabezpieczyć w indywidualnym ubezpieczeniu na życie. Opowiem, jakich ryzyk nie zaopiekujecie indywidualnym ubezpieczeniem. Więc jeżeli macie ubezpieczenie lub myślicie o kupnie ubezpieczenia, to zachęcam Was do wysłuchania części merytorycznej.
Okej, słuchajcie, ja sobie wypisałem standardowo w kilku punktach to, o czym będę opowiadał. I tak w pierwszym punkcie znalazło się to, co wpływa na wysokość składki. I tych aspektów jest dość sporo, więc czasami jak na przykład chcecie porównać swoją polisę do polisy swojego znajomego, to tam należałoby zwrócić na kilka rzeczy uwagę. To nie jest takie dość oczywiste, skąd ta cena się bierze. Jakby poza tym, że niektóre towarzystwa po prostu mają inną grupę docelową i ten algorytm wyliczania składki na przykład dla 30-latka 1 000 000 złotych będzie kosztować w jednej firmie X, a w drugiej Y, nie? Także i to jakby wynika z tego, że po prostu mają inną kalkulację ryzyka i po prostu ich grupa docelowa być może jest po prostu inna i stąd ta różnica składki. Natomiast tak poza tym takie ogólne jakby czynniki, które wpływają na to, ile ubezpieczenie na życie będzie kosztować, no to jest przede wszystkim czas trwania polisy, czyli im dłużej trwa polisa, tym będzie składka rosnąć. Wiek ubezpieczonego to jest, wydaje mi się, dość oczywiste, im starszy jesteś, tym ubezpieczenie jest po prostu droższe. Wykonywany zawód, czyli im większe ryzyko na przykład urazów, śmierci, wykonując określony zawód, tym wyższa składka za ryzyka związane właśnie z tym zawodem, nie? Czyli chodzi o to, że na przykład jeżeli jesteś górnikiem i masz wyższe ryzyko śmierci czy wypadku, w którym będziesz niezdolny do pracy, to to ryzyko będzie droższe, czyli to ryzyko niezdolności do pracy i śmierci, aniżeli na przykład dla pracownika biurowego. Natomiast jeżeli chodzi o poważne zachorowanie typu nowotwory, udary, zawały, to tam wzrostu składki raczej nie będzie. Oczywiście suma ubezpieczenia, to czy były akurat jakieś promocje, ma też znaczenie. Ja na przykład jak kupowałem swoje ubezpieczenie dla całej swojej rodziny, no to akurat były różnego rodzaju rabaty na dodatkowych ubezpieczonych, na wykupywanie różnego rodzaju zakresów, tam były różne dodatki i prawdopodobnie już, jeżeli chciałbym Wam zrobić taką samą polisę jak sobie, to po prostu będzie to nieosiągalne w tych samych pieniądzach, nie? Także te promocje też mają tutaj znaczenie. Oczywiście zakres ubezpieczenia, bo możecie się ubezpieczyć tylko na wypadek śmierci, możecie się ubezpieczyć tylko na wypadek poważnego zachorowania, więc im szerszy ten zakres będzie, tym ta składka oczywiście będzie rosnąć. No bo ubezpieczyć możemy naprawdę wiele scenariuszy, ale dla niektórych niektóre scenariusze są tak nierealne albo po prostu są bez sensu i nie warto, więc tutaj warto się nad tym zastanowić, nie? Żeby nie wpakowywać sobie jakby wszystkich ryzyk, które są dostępne w towarzystwie, no bo składka może się okazać wtedy nie do przyjęcia. Okej, takie Rzeczy może mniej oczywiste to są na przykład wzrost i waga ubezpieczonego. Czyli wiecie, czasami jest tak, że ktoś jest za niski do swojej wagi i cóż poradzić, no urodził się za niski i koniec. Natomiast można się przeprowadzić ewentualnie na Marsa, tam waży się mniej, no i wtedy ten wzrost do wagi nie będzie przeszkadzał. <laughs> Jeżeli macie taką okazję, tam współpracujecie może z Elonem Muskiem, no to być może będziecie mogli się tam przeprowadzić <laughs> i wtedy będzie okej. I słuchajcie, na samym końcu oczywiście do każdego ubezpieczenia jest przypisana ankieta medyczna, więc jeżeli coś w tej ankiecie medycznej wskaże na to, że towarzystwo będzie musiało ponieść większe ryzyko ubezpieczeniowe, to też ta składka może wzrosnąć. I o co tutaj chodzi? No na przykład jeżeli wasi rodzice bądź rodzeństwo przed 50 rokiem życia na przykład zachorowało na nowotwór piersi czy jakieś inne nowotwory złośliwe, to może być taka sytuacja, że towarzystwo w związku z tym podniesie składkę albo w skrajnych przypadkach może wyłączyć niektóre choroby, niektóre zwyrodnienia. Także najlepiej się ubezpieczać, jak się jest młodym, zdrowym i ankieta medyczna jest idealna. Im dalej w las, tam będziemy mieć więcej po prostu komplikacji. Także ta ankieta medyczna też ma znaczenie. I słuchajcie, czasami jest tak, że od pewnych sum ubezpieczenia w razie śmierci towarzystwa wysyłają na konieczne badania medyczne, nie? Czyli na przykład chcemy się ubezpieczyć na milion, no to w niektórych towarzystwach ta składka milion powoduje, że towarzystwo wyśle Was na badania medyczne. One są bezpłatne, więc wydaje mi się, że to jest też taka fajna dodatkowa korzyść, że można się przebadać. I teraz wiecie, to jest tak, że ta wysokość składki ubezpieczeniowej, ona po prostu będzie różna w różnych towarzystwach. Różne towarzystwa celują w różne grupy klientów, dlatego w każdym towarzystwie może Wam wyjść inna składka. Więc porównywanie tych ubezpieczeń to jest takie dość karkołomne, bo jeżeli chcielibyście tak zrobić to rzetelnie i poprawnie sami, no to musielibyście do każdego towarzystwa tam uderzyć i zapytać się, a ile będzie kosztowało dane ryzyko. Nie? I tam jeszcze porównać ten zakres, bo to nie jest tak, że wszystkie towarzystwa są dobre we wszystkim, tylko na przykład jest towarzystwo, które ma szerszy zakres, jeżeli chodzi o poważne zachorowania, a niektóre towarzystwo ma szerszy zakres, jeżeli chodzi o tam trwałe inwalidztwo czy niezdolność do pracy, nie? Więc tam na to też warto zwracać uwagę. Jeżeli interesowałoby Cię to, jak wyglądałaby polisa dla Ciebie, to oczywiście możesz do mnie napisać, zadzwonić czy skontaktować się po prostu ze mną.
A ja chętnie z Tobą usiądę i porozmawiam, jak mogłoby to wyglądać. Natomiast jeżeli tego nie będziesz chciał zrobić, to na końcu podcastu będziesz mógł usłyszeć symulację dla 30 i 40-latka i to też będzie dla Ciebie pewien pogląd na sytuację, jak to ubezpieczenie może kosztować. Słuchajcie, punkt drugi. Co może wejść w skład ubezpieczenia na życie? Po pierwsze to jest ryzyko śmierci, to jest taka baza w ubezpieczeniu na życie. Można takie ryzyko rozszerzyć o śmierć na przykład w wyniku nieszczęśliwego wypadku albo w wyniku wypadku komunikacyjnego. Natomiast co do zasady, te wypadki komunikacyjne i wypadki w nieszczęśliwym wypadku, one mają więcej wyłączeń, nie? Czyli to, co na pewno będzie z polisy w razie waszej śmierci, czyli taka gwarancja ubezpieczeniowa, to jest ta śmierć zwykła, bo tam możesz być, nie wiem, na galaktyce, w kosmosie, to tam <laughs> na tym Marsie właśnie, to jakby nie ma znaczenia. Tam są trzy wyłączenia standardowe, nie? Czyli tam udział w aktach przemocy, wojna, skażenie jakieś biologiczne i samobójstwo do 2 lat. Także to są takie wyłączenia, które są zawsze, natomiast jeżeli chodzi o tę śmierć w nieszczęśliwym wypadku i wypadku komunikacyjnym, tam tych wyłączeń jest więcej, a to też dlatego, że te ryzyka są też tanie, dość tanie do ubezpieczenia. No ale też się zdarzają bardzo rzadko, nie? Bo śmiertelność w wyniku nieszczęśliwego wypadku albo wypadku komunikacyjnym to jest tam pewnie jakiś procent 3-2 wszystkich śmierci, które są w Polsce, nie? Więc wiecie, jakby to ryzyko można sobie ubezpieczyć, ale być może wtedy, kiedy jesteś na przykład zawodowym kierowcą i bardzo dużo jeździsz, no to wtedy to okej. Następne ryzyko to jest poważne zachorowanie, czyli nowotwory i choroby pozanowotworowe. To jest też ryzyko inwalidztwa, niezdolności do pracy i samodzielnej egzystencji. I teraz uwaga, inwalidztwo a niezdolność do pracy czy samodzielnej egzystencji to są różne ryzyka. W ogóle różnym ryzykiem jest niezdolność do pracy, a różnym ryzykiem jest niezdolność do samodzielnej egzystencji. Nie? Więc na to też warto zwrócić uwagę. Następnym takim ryzykiem, które możecie ubezpieczyć, to jest uszczerbek na zdrowiu, czyli te wszystkie skręcenia, złamania różnych kończyn i tak dalej, tam przecięcie się nożem, czy te blizny, to są te uszczerbki na zdrowiu. To jest takie, wydaje mi się, bardzo istotne dla solo przedsiębiorców, którzy pracują własnymi rękami, nogami. Nie? Czyli jak złamiesz sobie rękę i nie będziesz mógł wykonywać swojego zawodu, no to uszczerbek na zdrowiu może być dla Ciebie bardzo dobrym rozwiązaniem. W ubezpieczeniu indywidualnym na życie możecie też zabezpieczyć pobyty w szpitalu, leczenie operacyjne i zdarzenia związane z dziećmi. Czyli jeżeli macie dzieci, to możecie je zabezpieczyć tak samo jak siebie na poważne zachorowanie. Nie? Czyli jeżeli dziecko zachorowałoby na jakiś nowotwór, nie wiem, neuroboreliozę, czy śpiączkę, czy tam paraliż, czy inną chorobę, to też dzieci możecie na taką okoliczność ubezpieczyć. No i oczywiście na wypadek czy też śmierć. Więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o te możliwości ubezpieczeniowe, to pewnie słyszycie, że niektóre te zdarzenia, one mogą być podobne do tych, które są w grupowych ubezpieczeniach w pracy. Nie? Czyli na przykład jeżeli prowadzisz firmę, masz jakąś grupówkę, to takie pobyty w szpitalu, właśnie leczenie operacyjne, to często to jest zawarte w tych grupowych ubezpieczeniach. Natomiast tutaj jest taka różnica, jeżeli zrobisz to w polisie indywidualnej, że zakres po prostu będziesz miał szerszy. Czyli jeżeli masz w grupówce tutaj te leczenie operacyjne, to tam prawdopodobnie jest jakieś 5 grup i ileś tych operacji, które wchodzi w skład ubezpieczenia, a na przykład w indywidualnym możesz mieć zakres taki, że niezależnie jaka operacja cię spotka, to tak czy inaczej dostaniesz jakieś świadczenie w związku z tą sytuacją, nie? Więc w grupowym są pewne ograniczenia, natomiast w indywidualnym ten zakres jest po prostu zawsze większy. Ja kiedyś porównywałem a propos tego uszczerbku na zdrowia. To w grupowym ubezpieczeniu często jest tam powiedzmy, nie wiem, 400 zdarzeń, za które dostaniecie odszkodowanie. Czyli jedno zdarzenie to jest na przykład skręcenie kostki, drugie zdarzenie to jest złamanie śródstopia, drugie to jest złamanie na przykład piszczela i tak dalej, nie? Więc jakby tam powiedzmy jest 400 tych zdarzeń, a w ubezpieczeniu indywidualnym spotkałem się z zakresem, gdzie było prawie 800 zdarzeń. Nie? Czyli wiecie, macie prawie 2 razy szerszy zakres. No to robi różnicę potem w sytuacji wypłaty odszkodowania. Więc tak to wygląda. Ok, słuchajcie, punkt trzeci, czego nie ubezpieczysz w indywidualnym ubezpieczeniu? No na przykład urodzenie się dziecka. Tego się nie da ubezpieczyć. To w ogóle śmieszne, że to się nazywa ryzyko ubezpieczeniowe, w sensie to jest w zakresie ubezpieczenia, to urodzenie dziecka, nie? No właśnie. To jest w grupówkach, w indywidualnym ubezpieczeniu tego nie zrobicie. Nie ubezpieczycie też śmierci teściów, rodziców. Jeżeli chcielibyście ubezpieczyć swoich rodziców, to należałoby zrobić po prostu indywidualne ubezpieczenie per osoba i koniec. Nie ubezpieczycie też śmierci czy choroby małżonków. Jeżeli chcielibyście zabezpieczyć swojego małżonka, to też trzeba po prostu zrobić drugą polisę. Nie da się tego zrobić, że ubezpieczasz siebie i jakby tam będzie świadczenie śmierć małżonka. Nie. No, śmierć małżonka to jest po prostu drugi ubezpieczony. W sensie, jeżeli chcielibyście takie świadczenie, to jest jako drugi ubezpieczony i koniec. Tak to się robi. Więc jeżeli zależy Wam na takich świadczeniach jak urodzenie się dziecka, śmierć teścia, no to wtedy możecie sobie połączyć tą grupówkę z indywidualnym ubezpieczeniem na życie. I to też jest ok. Taka koncepcja jest jak najbardziej w porządku. I teraz słuchajcie, Jak już wiecie, co może się znajdować i co wpływa na tą składkę, to teraz opowiem Wam, przedstawię Wam symulację dla 30-latka. I dla uproszczenia ja skupię się tylko na trzech ryzykach. To będzie śmierć na 1 000 000 złotych, poważne zachorowanie na 150 tysięcy i niezdolność do pracy na 250 tysięcy. 1 000 000 złotych przyjąłem dlatego, że często jest tak, że po pierwsze są jakieś zobowiązania w rodzinie, więc jakby głównym celem jest to, żeby tych zobowiązań się pozbyć w razie śmierci któregoś z małżonków, żeby ten drugi jakby został sobie po prostu z czystym polem finansowym, bez żadnych zobowiązań wobec banków czy innych instytucji. I drugi temat to jest to, że jeżeli jesteś przedsiębiorcą, to prawdopodobnie wyjdą jakieś podatki do zapłacenia. VAT-y, wiecie, ZUS-y. Jeżeli zatrudniasz osoby, to rozwiązanie umowy o pracę spowoduje też wypłat dla tych pracowników, którzy stracili pracę. Więc to wszystko należy wziąć po prostu pod uwagę. I ten milion wydaje mi się, że takim może być ciekawym punktem odniesienia, nie? Więc składka jakby, jeżeli interesuje Was 2 miliony, no to po prostu trzeba to sobie pomnożyć razy 2 i tyle. A jeżeli Was interesuje pół miliona, to po prostu sobie trzeba tą kwotę podzielić na pół i to tak to wygląda. I teraz co do zasady, polisa jest do emerytury, czyli jeżeli jesteś 30-latkiem i słuchasz tego podcastu, to w tej symulacji polisa będzie trwała 35 lat. Zawód to jest pracownik biurowy, czyli jakby nie ma żadnego wzwyżki za ryzyko zawodowe. I są dwa warianty, adekwatny i premium. Różnica jest taka, że w premium są wszystkie nowotworowe z międzynarodowej klasyfikacji chorób ICD-10. Jest szerszy assistance, jest druga opinia medyczna, więc tam jest więcej bajerów i jest też więcej chorób takich pozanowotworowych, nie? Jest 56 jednostek chorobowych, więc w wariancie premium po prostu jest szerszy zakres, jeżeli chodzi o choroby. I teraz tak, adekwatny wariant, czyli milion na śmierć, 150 na zachorowania i niezdolność do pracy 250 tysięcy, to w adekwatnym wariancie to jest 375 zł, a w premium to jest 411. I teraz samo ryzyko śmierci na milion to jest 296 zł, a poważne zachorowanie to jest 54 zł versus 90 zł w wariancie premium. I niezdolność do pracy na 250 tysięcy to jest 25 zł. No to słuchajcie, za 25 zł 250 tysięcy, jeżeli chodzi o ryzyko niezdolności do pracy, no to wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawa opcja. Także wariant premium 411 zł i naprawdę to jest bardzo szeroki zakres. To jest podobny zakres taki, z którego ja sam korzystam, <laughs> więc wydaje mi się, że on jest dobry. I słuchajcie, symulacja dla 40-latka, no tu wygląda sytuacja trochę inaczej. I teraz te same warunki, polisa jest 25 lat i teraz wariant adekwatny to jest 570 zł, a premium to jest 734 zł.
I dla 40-latka sama śmierć na milion to jest 416 zł. Poważne zachorowanie to jest 103 w wariancie adekwatnym versus 270 w wariancie premium. Czyli tu już różnica jest bardziej odczuwalna i niezdolność do pracy to jest około 50 zł na te 250 tysięcy. Także wiecie, no, jak się ma 40 lat, to wyobrażam sobie, bo ja jeszcze nie mam, to wyobrażam sobie, że już większość długów jest spłacona, już ta sytuacja finansowa powinna być <laughs> raczej bardziej stabilna, więc ta składka też nie powinna być jakaś mocno rażąca. 570 zł w sytuacji, kiedy się na przykład jest przedsiębiorcą, to wydaje mi się, że to są pieniądze jak najbardziej osiągalne i tak to wygląda. Słuchajcie, dwie symulacje na sam koniec. Mam nadzieję, że były one pomocne. Jeżeli chcielibyście w jakichś innych konfiguracjach zobaczyć symulację dla siebie, no to zapraszam Was do kontaktu, czy to na LinkedInie, czy to właśnie na zabezpieczonybiznes.pl. Tam możecie wysłać formularz kontaktowy. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak taka oferta mogłaby dla Was wyglądać, no to oczywiście jestem do Waszej dyspozycji. A na tą chwilę zapraszam Was do krótkiego podsumowania. Okej, słuchajcie, w krótkim podsumowaniu, no cóż ja mogę więcej dodać? No, ubezpieczenia to jest taki temat, że ciężko to się porównuje. No, jeżeli przyjdzie Wam taka myśl, że chcielibyście porównać swoją polisę do polisy kolegi, to naprawdę wiele rzeczy trzeba brać pod uwagę i tak to wygląda. Nie tak samo jak porównujecie to, co teraz macie, do tego, co moglibyście mieć, no to też warto jest zawsze sprawdzać te ogólne warunki, jakie są wyłączenia, bo to też definiuje, czy ubezpieczenie jest dobre, czy niedobre. Im mniej wyłączeń, tym te ryzyko niewypłacenia środków jest oczywiście mniejsze, więc tak to jest. No i wiecie, to też jest tak, że te polisy na życie trzeba serwisować, nie? No bo jeżeli kupowaliście ubezpieczenie, nie wiem, 10 lat temu i przez te 10 lat temu porodziły wam się dzieci, tam sytuacja finansowa w ogóle uległa zmianie, doszły jakieś zobowiązania albo już właśnie nie ma jakichś zobowiązań i być może warto byłoby te środki przekierować gdzieś indziej, no to warto też na to zwrócić uwagę, czy ta polisa, którą aktualnie macie, jest w takim wymiarze, w jakim powinna być, nie? Czy jest po prostu adekwatna do sytuacji. Więc właśnie tak. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to tyle. Zachęcam Was do subskrybowania, dzielenia się tym podcastem ze znajomymi. Za wszystkie wysłuchania wcześniejszych odcinków dziękuję i do usłyszenia w kolejny czwartek.